Spodziewaliście się takiego wyniku?
No nie, no bo ciężko mu wychodząc na mecz się spodziewać wyniku remisowego. Walczyliśmy o zwycięstwo, no nie udało się.
Zabrakło takiej agresywności w waszej grze. Trener powiedział, że to był bierny i ospały futbol.
No tak, trochę, trochę jest w tym racji, bo jakoś nawet w piętnastej minucie trener zawołał do siebie Krzysia Nykla i, i, i kazał przekazać, żeby tej determinacji było więcej, bo faktycznie tak to wyglądało, jakbyśmy e, byli gdzieś troszkę spóźnieni, nie, nie, nie do końca, nie do końca tak agresywni i dynamiczni, jakby trener sobie tego życzył, więc staraliśmy się to skorygować. I można powiedzieć, że w pewnym stopniu to wyszło, bo, bo, no bo przechyliliśmy szalę tego meczu w pewnym momencie na naszą korzyść, strzelając bramkę. No i tak też chcieliśmy tą pieczęć postawić w drugiej połowie, no ale nie wyszło.
Mimo że remis, to chyba był najgorszy mecz wasz w tym sezonie, takie miałem wrażenie.
Słabo było. Trzeba to przyznać, że zresztą trener nam powiedział w przerwie, że to była chyba pierwsza drużyna, która nas tutaj na tym stadionie w pierwszej połowie zdominowała. I, i, i bo nawet Lech Poznań, który nam włożył trzy bramki do przerwy, no to jakbyśmy prześledzili mecz, jak przebiegał, no to, to na pewno tam nie było, powiedzmy, tak źle jak, jak tutaj. Trzeba to przyznać, pierwsza połowa była, była pomimo bramki słaba, szczególnie początek.
Adam, gdyby sezon się kończył tak, jak dawniej się kończył po trzydziestu kolejkach, to wy już byście byli, mieli, mieli utrzymanie zapewnione. Ta reforma tak chyba psychologicznie ma największy wpływ, bo wszyscy chcą być nad kreską, jakby pod kreską już był spadek pewny. Tymczasem i tak później macie przewagę punktową i tak dalej. Jak ty oceniasz tam tę reformę, to dzielenie punktów?
No znaczy tak, gdyby, gdyby był stary system rozgrywek, no to już byśmy mieli utrzymanie od, od paru meczy, od paru kolejek. No ja powiem tak, no większa ilość meczy na pewno jest fajna, bo te trzydzieści spotkań to było trochę mało. W innych krajach tych, tych, tych meczy jest więcej, dochodzą puchary europejskie, dochodzą jakieś tam puchary ligi, u nas pucharu ligi nie ma, więc z punktu widzenia zawodnika bardzo fajnie, że jest więcej meczy. Natomiast no, sama formuła jest troszkę dziwna, prawda, bo, bo na przykład jeśli między ósmym a dziewiątym miejscem zadecydują bramki, to jest to żadna różnica, a okazuje się później, że to miejsce ósme już ma, już ma praktycznie bezpieczne miejsce i, i, i gra sobie na luziku, a to dziewiąte, które było z tym ósmym na równo, jeszcze się będzie biło o spadek. Więc, więc, więc większa ilość meczy, tak, no
Dzielenie nie.
dzielenie chyba nie, no chociaż my jesteśmy od grania, także będziemy walczyć tak, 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 jak, tak jak chce tego regulamin.
Panie Adamie, a ta pierwsza połowa taka słaba nie wzięła się z tego być może, że no, wiedzieliście, z kim gracie, z zespołem, który na wyjazdach po prostu jeszcze nie zdobył punktu i gdzieś tam może podświadomie gdzieś no, to, to was piło.
Nie, myślę, myślę, że nie. Myślę, że, że, że taka takiej sytuacji na pewno nie było, bo tutaj każdy wiedział, że, że ten mecz będzie bardzo trudny. Poza tym każdy kibic przychodząc na stadion też był pewny zwycięstwa i, i, i my sobie z tego zdawaliśmy sprawę, a tak, tak, takie, takie ogromne jakby oczekiwania sprawiają to, że tu nikt nie lekceważył, a wręcz wiedzieliśmy, że, że musimy to wygrać, bo wszystko inne będzie, będzie złe, więc tutaj o żadnym lekceważeniu nie może być mowy.